Szanowni mieszkańcy, z okazji Świąt Bożego Narodzenia w imieniu sołectwa
oraz Koła Gospodyń Wiejskich
składamy Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pomyślności, wszelkiego dobra.
Niech każdy dzień przynosi radość, a wspólnota naszej miejscowości będzie dla wszystkich źródłem życzliwości i inspiracji.
Niech świąteczny czas upłynie w atmosferze miłości i zapachu tradycyjnych potraw.
Niech każdy dzień przynosi powody do uśmiechu. Życzymy pomyślności we wszystkich planach i marzeniach.
Życzymy spokoju, ciepła i dobrych ludzi wokół. Życzymy, aby każdy dzień zaczynał się uśmiechem, a kończył czymś słodkim, najlepiej domowym.
Niech betlejemskie światło rozświetla codzienność, a w sercach zagości pokój, nadzieja i miłość. Niech nasza wspólnota rozwija się w atmosferze współpracy i życzliwości.
Niech każda chwila świąt będzie pełna życzliwości i wzajemnego zrozumienia.
Niech ten wyjątkowy czas przyniesie wiele ciepła, radości i rodzinnej bliskości. Niech w naszych domach zawsze gości zgoda i życzliwość.
Niech dobre pomysły rodzą się często, a ich realizacja przynosi satysfakcję.
Niech radość rośnie szybciej niż trawa, którą trzeba kosić codziennie.
W nadchodzącym nowym roku życzymy wszystkim mieszkańcom zdrowia, pomyślności i spełnienia marzeń. Niech rok ten obfituje w radość, dobre decyzje i sukcesy.
Nasza wspólnota niech będzie miejscem zgody, współpracy i wzajemnego wsparcia. Życzymy Państwu wielu uśmiechów, pogody ducha i niegasnącej energii do realizacji planów.
Życzę również w nowym roku w każdym kątku po dzieciątku.
Wszystkiego najlepszego!
I dobre decyzje i sukcesy. Zasłoniłeś <laughs> jeszcze raz.
Już się robi śmiesznie. Ej, a to nie, To nie powinno tak być, że ona po prawej stronie powinna?
Dobra, mogę już? A co to za różnica?
Jak chcecie, to się zmienicie.
Dobra.
Zmieńmy się. O.
Ale w lewo teraz.
W nadchodzącym nowym roku życzymy wszystkim... Przepraszam, nic się nie dzieje.
Ej, a później weźmiesz te śmieszne rzeczy na koniec? Nagrasz?
Wyłapuję.
Realizacji planów.
Życzę również w nowym roku w każdym kątku po dzieciątku. Ten już poszedł.
Możesz.
Niech radość rośnie szybciej niż trawa, którą trzeba kosić codziennie. Jeszcze raz mogę?
Mhm.
Pełny jesteś, najadłem.
Hmm.
Jeszcze raz? Jeszcze raz? No? Ja wybiorę później lepszą wersję, no.
Tak? Dobra. Nie rób miny.
No dobra, bo już
Cicho.
Niech się... Życzymy spokoju, ciepła i dobrych ludzi wokół.
Ania, napis mi ziemi nie
Cicho.
No i widzicie, przez was muszę jeszcze raz.
Cicho, bo to teraz, teraz totalnie cisza musi być.
Akcja!
Niech dobre. No niech dobre. Niech dobre. Niech dobre co?
Niech dobre pomysły.
O, teraz, teraz było ok. Dobrze. To jeszcze raz?
Nie, jeszcze raz.
Nie, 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 nie.
Jeszcze raz. Ja,
Jeszcze
Ja tam...
ja się, jeszcze raz, bo ja się pomyliłam.
raz!
Ja się też pomyliłem, ale to nic. Ja...
Ja muszę... Ale my musimy tak o...
No rzeczy, ja i tak wam tylko tego.
Uwaga, mówimy?
Dobrze.
No.
Czekaj.
Brawo.
To też.
Niech nasza współpraca rozwija się w atmosferze współpracy i życzliwości.
Wspólnota, nie współpraca. Ja tak właśnie sobie myślę, co dwa razy współpraca by było napisane.
Właśnie ja się też gapnęłam.
To nie. Jeszcze raz można dla zasady.
Matko, już teraz się zastanawiam.
To nic, bo ja też chcę jeszcze raz spróbować.
To nie. Ja, ja sam będę się poprawiał z wczoraj.
Niech ten wyjątkowy czas przyniesie wiele ciepła, radości i rodzinnej bliskości. bliskości. Właśnie ja nie wiem, gdzie to było jeszcze raz.
Stoimy?
Dobrze, bardzo dobrze. Już mam.
Wszystkiego, tak? No przecież kuknę, żeby razem mówiliśmy.
Ja na, na trzy palce.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego. Tak.